Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Bedwars na moim kanale. To jest właśnie kolejny odcineczek z Craftplaya. I dzisiaj chciałem sobie zrobić odcineczek z pomysłu widza, który podpowiedział mi, abym wygrał arenkę bez obudowywania łóżka, więc <clears throat> dzisiaj postaramy się to zrobić. Jak widzicie, już jestem na arence, ponieważ nie chciało mi się zaczynać nagrywać wcześniej i tak długo czekać <clears throat> na rozpoczęcie. Oszczędziłem też wasze nudy pewnie. Więc dobra. Na start chciałam prosić was o to, że bardzo dużo osób zasubskrybowało mój kanał, no ale jeszcze 3 brakują do tego 140. <clears throat> Więc proszę, żeby po tym filmie każdy, kto to ogląda, po prostu kliknął tego suba. Wiem, że nie każdy to robi, ale z góry dziękuję tym, którzy właśnie kliknęli tego suba. Teraz będą dostawali powiadomienia codziennie. I słuchajcie, <clears throat> 5 lajków, kolejny odcineczek z Bedwars. Piszcie w komentarzu tutaj pomysły na odcineczek, ponieważ dzięki właśnie temu widzowi teraz fajnie możemy sobie pograć, bo ja bym tego nie wymyślił. A więc, dobra, myślę, że możemy sobie już podjeżdżać. <clears throat> Dobra, nie możemy budować łóżka, więc musimy tutaj uważać. Lecimy sobie pierwsze na typeczka, który jest agresywny. Aha, sam się wysadziłem. Dobra, strapowaliśmy go, spadł. Dobra, idziemy beda zniszczyć. Aha! O, ma takiego beda. <clears throat> Dobra, czekajcie. Możemy tu budować? <clears throat> Możemy. Zabudujmy mu tu. Nie wiem, czy coś to da. <clears throat> Chociaż troszkę go spowolni. Ale dobra, będziemy... Co się stało? <clears throat> Będziemy mieli na pewno lepsze brońki od niego. Strefa siadła. Dobra, bierzemy sobie jakiś kilofik. Jo, no, nie udało się zniszczyć bedzika. <clears throat> Niestety. Ale teraz się uda. Dobra, weźmiemy sobie już tu kamienny mieczyk, który sobie kupiliśmy. Zbrojeczkę sobie kupimy na szybciutko. Tak, tak, tak. I jakiś refilek może wpadnie. Dobra. Ojojoj, troszkę żeśmy tutaj nie zrobili ledera. <clears throat> Ale to nic.
O, o, o. Tutaj on chce uderzyć. Ajajaj, źle zrobiliśmy. Dobra, idzie nam zniszczyć beda. Nie możemy do tego dopuścić. Bo bez beda już to na pewno przegramy, więc spychamy go fireballem. Wrócił. Nie. Tylko nie to. Musimy temu zapobiec. Jemy refila. Chyba zbiera wełnę, bo mi się skończyła. Dobra. O. Zarąbiste TNT na craftplayu, naprawdę. Raz fajnie działa, raz dupy. O, spadł. Dobra. Spadł nasz koleżka. <clears throat> Dobra, tak sobie kupimy. Pyk, pyk. Zobaczymy, czy nam się uda w ogóle wygrać arenkę bez obudowywania beda. To może być ciężkie. Ale musimy taki spróbować challenge wykonać. <clears throat> Dobra. Pomyślnie skoczyliśmy na jego bazę. On teraz pewnie chce nam zniszczyć beda. O nie, nie, jednak się tutaj zdenerwował. Będzie chyba szedł na nas, ale my go tutaj spróbujemy <clears throat> zrzucić do Voida. No. Chyba nasz pan będzie szedł po Fireballa. <clears throat> Zaraz sobie na niego skoczymy. Siema. Strefa. Ojejoj, nam też trochę dał strefę. Oho, ma podjazd, ma podjazd. Ma chyba po bedzie. Gdzie to się nagrywa? Tak. Takie rzeczy sobie kupimy. Szybkie zakupy. I lecimy. Dobra. Robimy akcję.
Dobra. Nie bawimy się tak. No i tak myślałem, że zwojduję. Nie, no to... Dobra, wywaliło go. Wywaliło. <clears throat> O to mi chodziło. <clears throat> Kampimy tu przy wejściu, tak? Dobra, zjadę refila. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dawaj, dawaj. Jest! Dobra, pokonaliśmy go. Teraz mam przynajmniej myśl, że możemy spokojnie grać, ale niestety bez beda. Nie wiem, czy nam się uda to wygrać, ale zagramy raczej dwie arenki. Albo w sumie, no, może nam się to udać wygrać. W sumie jak czerwonym szybko zniszczymy bedzika. Doskoczę tu fireballem, znaczy TNT. Nie no, raczej się tego nie uda wygrać. Mamy loła. On pewnie jest teraz tak wykokszony. Ja bym sobie musiał, nie wiem, jakieś poty kupić, żeby go rozwalić. Nie mam emeraldów. Nie chcę ryzykować utratą życia, że pójdę na środek. Ty. Nie gadaj, dobra. On nie ma w ogóle obudowy na bedzie. Dobra, jest wielka szansa, że my to możemy wygrać. To lecimy tam? Aha, bo ja TNT nie mam. Dobra. Ojej, prawie mu spadł. Aha. Możemy to zaliczyć jako wina. Dobra. No to winek. Bo on wyszedł z gry.
W sumie to jest trochę takie dziwne, że ludzie wychodzą z gry tylko po to, żebyśmy wina nie dostali, ale jak dla mnie to jest prosty winek oddany. Więc myślę, że challenge zaliczony. Możemy zagrać jeszcze jedną areneczkę. Ale bardzo dziwne to było, co się stało w tamtej arenie. Jak dla mnie to był winek po prostu. Dobra, przypominam wam o 5 lajeczkach w tym odcinku. Proszę też właśnie piszcie w komentarzu pomysł na content w kolejnym odcineczku. Będę go oczywiście robić. Dziękuję za taką aktywność pod tamtym odcineczkiem, bo naprawdę fajnie, fajnie. Pisaliście dużo komentarzy, lajków się nie udało wbić, ale samo 10 komentarzy nawet to jest dużo. I właśnie parę tam z kontentami było, widziałem. Ale najlepiej właśnie chciałem zrobić bez obudowy łóżeczka. Więc dzisiaj jeszcze zagramy sobie jedną areneczkę i spróbujemy to wygrać. Bo nie poszło nam tak źle w tamtej areneczce. Co prawda zrobiliśmy, nie wiem, może z 3 kile albo 2. O, moja ulubiona mapeczka. Więc fajnie. Możemy sobie tutaj to wygrać. <coughs> Właśnie w poprzedniej próbie nagrywania tego odcinka prawie udało mi się wygrać na tej mapie. W sensie byłem już 1v1, tylko zostało po prostu pół HP. I no taki niefart po prostu na Bedwarsach się czasami zdarza. I no, stracimy wina przez to. Ale teraz postaram się, żeby tak nie było. Więc polecimy sobie do... Albo tak, dobudujemy się Speedbridge'em i polecimy TNT do pana żółtego, który właśnie teraz spadł. I raczej nie zrobił przez to, że wojdował, ale umarł od kogoś, więc teraz mamy trochę trudniejszą sytuację, ale on się już zajął swoim życiem, a my już do niego lecimy. Dobra, dobra. On się nie umie budować, ale grać chyba też nie. <clears throat> Dobra, spróbujemy. Dobra, straciliśmy HP, on to usłyszał na pewno. Siema, siema, żółty. Strefa. Na panu oczywiście.
Siema, siema po raz drugi. Ojej, 2 HP zostało. Szkoda. Bo fajne by siadło, ale teraz sobie go już na pewno zabijemy. Weźmiemy sobie takie rzeczy. Itemki kupimy. Tyle wystarczy, dobra. Ale on stracił beda, więc jak już umrze, to niestety zostanie wyeliminowany. Więc teraz mu to zapewnimy. Chyba. A! Nie no, dlaczego ten fireball dosłownie przenikł przez ścianę? Aha. Ej, nie. Aha, on zrobił. Powiedziałem, że tutaj mamy takiego doświadczonego gracza. <clears throat> Dobra, czekajcie. Tak to zrobimy. A bo dobra, póki go nie ma, to zgarniemy sobie i te maski z jego bazy. No, zostawił, dużo zostawił. Na fireballa nam starczy. Wszystko. Żeby strącić pana niebieskiego. Dobra. Ale teraz czekajcie, żółty żyje. Trzyma się. <clears throat> Dobra. O, o. Niezdarny fireball. Też tak umiem, ale ja cię tym razem zrzucę. Oj, albo ty mnie. Nie udało się go zabić, ale fajna strefa poszła. Niestety jej nie dokończyłem. <coughs> Dobra, kupimy sobie tak. I kupimy sobie tak. O nie, wyrzuciłem stak wełny przez przypadek. Oczywiście bez obudowy łóżeczka. Aha, bo on tu jest. A nie, spadł chyba. No. Widziałem, jak jego nick sobie spada. Dobra, rzuci Elim w ogóle, więc pokczam. Myślę, że możemy sobie iść po emeraldy i cisnąć jakąś bekę na potach. <clears throat> Więc dobra. Aha, ja myślałem, że ktoś jest po raz drugi. Dobra, emeraldziki. <clears throat> <coughs> Zgarniamy, dobra. I mamy na poty. Nie, czekaj, on do nas idzie. O nie! Nie udało mi się go zrzucić. Kurde. Dobra, teraz albo go rozwalimy, albo przegrywamy, no. Przynajmniej wykonaliśmy challenge, ale smutno by było, gdybyśmy teraz umarli, ale chyba tak się stanie, niestety. On ma jeszcze fireballa? Dobra, chyba się poświęcimy. Dobra, proszę. Proszę. Nie. Proszę. Jest! Jest na pół HP! Na pół HP! Na pół HP, dobra, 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 dobra. Uspokój się, uspokój się, uspokój się, dobra. O, ale się zestresowałem. Ale dobra, udało nam się go porobić. A tak totalnie na farcie. Że nas chce tutaj w ogóle blokami zabudować. A ja normalnie bym spadł ze stresu. Już takiego farta mieć. <clears throat> Tak, kupiłem sobie perełkę i troszkę refili, no bo tego HP nie mamy za dużo. Tak. O, dupka. No, podjechał nas. Kurde. Dobra, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Fajne akcje nam wychodziły, ale niestety przegraliśmy. Challenge się udało wykonać, więc dziękuję widzom, że przesłałeś mi to. Ja wam życzę miłego dnia i się z wami żegnam. Cześć.